Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mati with Bricks, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie otwierać i sortować elementy z tego e, opakowania, którego zakupiłem w Lego Store w Budapeszcie. W Budapeszcie nie mają Pick a Brick, tylko mają e, na wagę. Zakupiłem dziewięćdziesiąt dwa gramy e, elementów, które mi się przydadzą do moca, którego obecnie buduję. W takim razie bez zbędnego przedłużania przejdźmy do otwara- otwierania, ale zanim otworzymy, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ jak ostatnio sobie patrzyłem na statystyki, to dziewięćdziesiąt pięć procent oglądających nie ogląda, więc zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i napisania komentarza, yy, jak wam mijają wakacje. W takim razie przejdźmy do otworzenia. Więc po długiej batalii z tym woreczkiem udało mi się go w końcu rozwiązać. W takim razie wysypmy sobie zawartość. Ja mam e, przygotowane woreczki e, z poprzednich, e, poprzedniego haulu z elementami, więc ja sobie to szybko posegreguję i omówimy, co zakupiłem. A więc ja już, po, ja już posegregowałem wszystkie elementy, więc pokrótce sobie wszy-, wszyst-, omówimy wszystkie rzeczy, które były w tym woreczku. Tutaj zapodziało się jeden element, który, którego nie było zbyt wiele, tylko jedna sztuka. Takiego oto podkręconego po-, tile'a. Najwięcej mamy tego elementu przeźroczystych, y, płytek niebieskich. Y, żeby skończyć rzekę, potrzebowałem ich sporo, a że ich tam sporo było, to też ich trochę zamu-, to też ich sobie trochę nabrałem. Powinno wystarczyć, może nawet mi trochę z tych zostanie na jakieś inne projekty. Następnie mamy woreczek, y, plate'ów, y, ze studami w kolorze zielonym dwa na, jeden na trzy. Nie było cztery na dwa, więc zabrałem największe i najbli-, na-, najbardziej użyteczne elementy tego koloru. Następnie, nastę-, następnie mamy tutaj pięć płytek cztery na cztery w kolorze zielonym. Stwierdziłem, że pokryją mi dużą część, e, makiety, więc sobie ich kilka dobrałem. Mamy także płytki dwa na jeden w kolorze ciemnym zielonym. E, jak wiecie, było wcześniej zamówienie, ale mi się już skończyły, więc ich zakupiłem sobie trochę więcej w tamtym miejscu. Dosło-, dokładniej to w Lego Store. Kolejnymi elementami są, e, przeźroczyste serki, e, o kolorze pomarańczowym. One mi się przydadzą do zrobienia takich wybuchów na makiecie.
Kolejnym elementem są takie oto briki, siedem brików dwa na cztery w kolorze zielonym, żeby tam trochę tych takich większych yy, prześwitów pozaklejać. Ostatnimi elementami, które sobie zakupiłem, to są płytki jeden na trzy oraz taki jeden, jeden, jeden na jeden w kolorze piaskowym element, żeby skończyć tą rzekę, bo tam mi kilku elementów brakowało, więc sobie je zakupiłem i to też jest ostatni, ostatnie elementy, które sobie, które znajdowały się w tej, w tym woreczku, więc przejdźmy do szybkiego podsumowania. A więc wszystkie elementy y, zostały zamówione na potrzeby makiety, którą buduję, bitwa na zewnętrznych rubieżach. Jeżeli jeszcze jej nie widzieliście, tutaj będziecie mieli załącznik, jak się dobiorę do komputera i je pododaję. Yy, więc to wszystko, co przygotowałem dla Was w dzisiejszym odcinku. Ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, a ja teraz idę budować makietę. Cześć! Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mati with Bricks, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie otwierać i sortować elementy z tego y, opakowania, którego zakupiłem w Lego Store w Budapeszcie. W Budapeszcie nie mają Pick a Brick, tylko mają y, na wagę. Zakupiłem dziewięćdziesiąt dwa gramy y, elementów, które mi się przydadzą do moca, którego obecnie buduję. W takim razie bez zbędnego przedłużania przejdźmy do otwierania, ale zanim otworzymy, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ jak ostatnio sobie patrzyłem na statystyki, to dziewięćdziesiąt pięć procent oglądających nie ogląda, więc zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i napisania komentarza, yy, jak wam mijają wakacje. W takim razie przejdźmy do otworzenia.